Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, po krótkiej wakacyjnej przerwie, po urlopach wracamy do pracy. I wracamy od razu z fajną historią z dnia dzisiejszego, gdyż przyszedł do nas ten dukat. Trafi na aukcję najbliższą, aukcję jesienną, dukat ciekawy Stanisława Augusta Poniatowskiego, rocznik 1783 i portret charakterystyczny, bity bodajże tylko w trzech rocznikach. Czyli sam typ w sobie cieszy, moneta w całkiem atrakcyjnym stanie, lekko może wyświecona, ale i tak stan na poziomie 2, 2 minus. Proszę Państwa, i samo pojawienie się dukata w firmie to już jest powód do radości, do dumy, przyjęcie na aukcję tego najwyższego, ekskluzywnego królewskiego nominału do licytacji. Więc rzadko bywa, żeby przyjmując dukata bardziej się podekscytować towarzyszącym mu papierkiem niż samą monetą. Proszę Państwa, ten papierek tutaj w tle. Papierek o niesamowitej treści. Warszawa, 16 listopada 1950 roku. Narodowy Bank Polski, Departament Zagraniczny. Obywatel Janusz Wachnowski. Adres zamieszkania ówczesny. W związku z wnioskiem obywatela nr 20 z dnia 6 listopada 1950 roku, notabene proszę zauważyć, jak szybko działał wówczas ten departament, sprawa załatwiona w 10 dni. Podajemy treść decyzji Komisji Dewizowej z dnia 10 listopada 1950 roku, numer 49P, czyli komisja zajęła się sprawą już w sumie 4 dni po wpłynięciu pisma. Zezwolono na dalsze posiadanie wymienionej we wniosku wartości. Wniosek opiewa na 1 dukat złoty z 1783 roku. 1 dukat złoty z 1783 roku. Proszę Państwa, to dokładnie ta moneta. Wiele się dyskutuje o prowinencji monet. Cieszy, gdy takowa jest. Prowinencja, czyli udokumentowane pochodzenie, historia wcześniejszych posiadaczy. Z reguły ta kolekcjonerska wiąże się z kopertkami im towarzyszącymi, z jakimiś karteczkami dotyczącymi zakupu, czasami z puncami nabitymi, ale takiej prowinencji przez 20 lat zajmowania się numizmatyką jeszcze nie widzieliśmy. Dokument oficjalny, państwowy sprzed 70 paru lat, pozwalający na posiadanie tej wartości. Dosłownie pół godziny temu pokazałem tą monetę z tym dokumentem jednemu z starych kolekcjonerów odwiedzających nas w firmie i też się bardzo tym zaekscytował i mówi, że to niesamowite, gdyż rzeczywiście do śmierci Stalina, czyli bodajże do 53 roku, Posiadanie złota było zakazane i dosłownie zakazane tak restrykcyjnie, że pod karą śmierci, a tym bardziej obrót takim złotem. Teoretycznie obywatele powinni pozgłaszać złoto do państwa, pozdawać poniekąd te właśnie, nie wiem, 20-dolarówki, świnki i tak dalej. Chociażby z samej ilości występowania ich obecnie widzimy, że no nie miało to miejsca i absolutnie nie były zdane. Natomiast tutaj ta osoba przejęła się tym faktem i zgłosiła jak gdyby posiadany walor dewizowy złoty do odpowiedniego organu Narodowego Banku Polskiego oraz otrzymała na niego zezwolenie posiadania i dysponowania nim. Pierwszy raz, proszę Państwa, widzimy taki papier. Historycznie rzecz znakomita, pokazująca no, jeden z o jakże odmiennych z naszego obecnego punktu widzenia, ale jednak obecnych, istotnych elementów naszej historii. Zupełnie inne realia niż te, do których przyzwyczailiśmy się teraz. A ja, zanim przystąpiłem do robienia tego filmu odnośnie dukata i jego tutaj akurat w tym przypadku rejestracji z 50 roku, pomyślałem o innej sytuacji, którą słyszałem tylko z ust, z opowieści osoby obecnej na rynku kolekcjonerskim od dawna, że właśnie w kwestii starych kolekcji przedwojennych i ich losów powojennych różne się rzeczy działy. I on z autopsji zna byłą przedwojenną hrabinę, czy znał byłą przedwojenną hrabinę, która po wojnie, ażeby mieć na utrzymanie, czerpała z kolekcji jej męża złote monety, losowo wybierając po prostu złote egzemplarze, właśnie z takich Polski Królewskiej i jako kruszec oddając je, żeby mieć na życie. Tylko że, proszę Państwa, obawiając się tego, żeby ktoś nie dowiedział się, że może mieć więcej, że to jest jakaś kolekcja, przed tym aż poszła do jubilera czy do jakiegoś punktu skupu kruszcu z taką monetą, skrzętnie sklepywała ją młotkiem, żeby nie było wiadomo, że to jest moneta. Ot po prostu kawałek złomu złotego, który zdaje, sprzedaje, żeby mieć na życie. Także, proszę Państwa, różne losy przechodziły polskie kolekcje i te zawirowania losowe sprawiają, że wiele tych monet Polski Królewskiej obecnie jest rzadkimi i poszukiwanymi. Ten dukat naprawdę znakomity i, proszę Państwa, takie smaczki w kolekcjonerstwie, w tym, co się zajmujemy, lubimy najbardziej i apelujemy po raz już nie pamiętam który, żeby w ogóle takich rzeczy jakby nie ignorować, czyli jeśli znajdą Państwo jakieś stare rzeczy po przodkach, czy to będą monety, banknoty, odznaczenia i tak dalej, jeśli do nich są jakiekolwiek dokumenty towarzyszące, typu legitymacje, jakieś pisma zawiadamiające o czymś, opakowanie z jakimś opisem odręcznym, starym i tak dalej, same uwagi, notatki poprzedniego właściciela, zachowujcie to, przynoście to z tymi przedmiotami, gdyż one często się przekładają też na wartość, a w tym przypadku nie wiem, czy fizycznie na samą wartość dużo się to przełoży, ale i ja, i kolekcjoner, o którym wspomniałem przed chwilą, mieliśmy to samo odczucie, że wow, ten papier jest niesamowity Historycznie bardziej nas zaskakuje, intryguje i ciekawi niż sam dukat, gdzie dukat jest pozycją jednak wybitną w polskiej numizmatyce i mocno pożądaną. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do kolejnych filmów, które teraz już dość regularnie powinny u nas na kanale gościć, gdyż jesteśmy w pełnej obsadzie tutaj w firmie i pracujemy już na pełen etat. Zapraszamy też Państwa do nas z domowymi kolekcjami, które ewentualnie chcecie poznać wartość i rozważyć ich sprzedaż. Jesteśmy do Państwa usług. Do usłyszenia, do zobaczenia.